Odcinek 11 Legacy Challenge. Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie. Z tej strony Kosmo i witam was po raz kolejny w mieszkaniu Lewandowskich. Pod ostatnim odcinkiem prosiłem was o łapki w górę z okazji tego, że wystartował w Simsach specjalny program rządowy, który może pomóc naszym Simom ogarnąć ich mieszkanie trochę, bo jest naprawdę w opłakanym stanie, oprócz tutaj wyremontowanego pokoju Kendall i Luki. I że tak powiem, dowieźliście 6000 łapek ponad tam było. Wy zostawcie teraz łapkę pod tym odcinkiem, ale wtedy to była jakby, wiecie, jednorazowa akcja, już teraz nie będę im dodawał więcej pieniędzy, także zobaczmy dokładnie, ile pod tamtym odcinkiem łapek w górę jest teraz. Patrzcie na to, 6200 łapek w górę, pod tym odcinkiem też zostawcie. I cóż, dodaję im 6200, to dosyć dużo pieniędzy. Czyli teraz dodajemy im, patrzcie, 6200, to jest modyfikacja UI Cheat Extension, add i mamy 7965. To jest naprawdę dużo pieniędzy na to, żeby ogarnąć to mieszkanie, a przy okazji zapewnić najpotrzebniejsze rzeczy do nauki, na przykład takie jak laptop. A zważając na to, że nasi, słuchajcie, simowie zaraz kończą, w ogóle za 3 dni mają urodziny 18 swoje i będą szli na studia, no to w ogóle przyda nam się mieszkanie bardzo dobrze wyposażone, prawda? Zatem teraz ja zabieram się za mini remont, postaram się to zrobić, żeby było ładnie, ale też tanio. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Dom jest po ogromnym remoncie. Słuchajcie, niektóre rzeczy wyszły mi naprawdę dobrze, jestem z siebie zadowolony. Natomiast okazało się, że te 7000 to nie jest wystarczająco, żeby wyremontować wszystko. Natomiast salon akurat dostał najmniejszy remont. Mamy stół, przy którym możemy jeść i drugą kanapę i telewizor, jak widzicie. Natomiast to pokoje przeszły największy remont i teraz pokażę wam pokój Carmen, bo mi się podoba najbardziej. To jest, słuchajcie, pokój książkary, youtuberki, influencerki, tadam! Słuchajcie, zyskała nasz Carmen biurko. No niestety nie mogłem też przesadzać, bo chciałem też zrobić innym pokoje i inne pomieszczenia, ale tak to wygląda w jej ulubionym kolorze i jak widzicie pomarańczowym. No dla mnie ten pokój jest naprawdę mega przyjemny. Słuchajcie, tutaj ma swoje książki, które po prostu ona, wiecie, kocha najbardziej na świecie i tak to wygląda estetycznie, nie powiem, że nie. Dalej mamy drugi pokój, proszę bardzo. Teraz Charlie dostał pokój taki bardziej basic, ale on jest, wiecie, sporty guy, no nie, więc on tutaj raczej ma matę, żeby sobie poćwiczyć, w sensie dywan, bo na matę na żadną nie było stać. No i oczywiście wyjście na balkon, jak widzicie tutaj. I tak to wygląda. I dalej łazienka została tak naprawdę tylko przemalowana, bo pieniędzy no więcej nam nie zostało, także bieda ogólnie nadal nas trzyma mocno, nie, że tak powiem, ale no chociaż już mamy, no i Charlie dostał laptopa, więc u niego będą osoby, które będą chciały, wiecie, w pokoju coś ogarnąć z internetem, to do niego, no nie? Ale mają najważniejsze rzeczy takie jak telewizor na przykład, wiecie, mogą poprawiać swoją zabawę, takie rzeczy i tak to wygląda, także akurat spoko. Ale kochani, to nie wszystko, mam dla was jeszcze nowy strój każdego sima. Carmen ma taki nowy strój pomarańczowy, jak widzicie, kolor ulubiony.
Oczywiście Kendall też ma strój nowy. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. To jest jej nowy strój. Mega słodko ona wyglądają, mega lubię jako simkę, naprawdę. Luka chyba nie ma nowych strojów, słuchajcie, o Boże, on ma trądzik, bo on miał mega dużo strojów, więc żadnego mu nowego nie robiłem, ale za to Charlie ma nowy i słuchajcie, do wszystkich strojów, które w ogóle pokazałem wcześniej i tak dalej, które widzieliście wcześniej, będą teraz, słuchajcie, linki. O, to ma podwójnie ten sam strój. Także linki będziecie mieli w opisie pod tym odcinkiem i pod wszystkimi trzema poprzednimi. Zachęcam oczywiście do pobierania. Mam nadzieję, słuchajcie, że te stroje wam się po prostu przydadzą. Wiesz co, Carmen, ja nie wiem, czy to jest dobre, żebyś tak sobie tutaj siedziała i nadawała im nad głowami prosto jakby. Ej, słuchajcie, bo nam stara urodziła siostrę, patrzcie na to. I to jest w ogóle Risy jakby, w ogóle patrzcie na to, nazywa się ona Paulina Lewandowski. Paulina. I to jest w ogóle ciotka dla Risy, która jest od niej młodsza. Jak ja się boję, ja muszę tam iść zobaczyć, bo jak babka umrze, to co będzie zaraz? Jakby... Patrzcie na to, pozdro, jak ona zaraz mi tu padnie. Paulina, Paulina, ty chyba... Jezu, jeszcze ten ma 0 dni do zmiany w seniora. A senior ile w ogóle umie trwa dni w rozgrywce? Czekajcie. Czy to się gdzieś tu ustawiało? Nawet nie wiem. No w każdym razie niewiele, wydaje mi się, na krótkim życiu trwa senior. Dobra, sprawdziłem i na krótkim życiu senior trwa 7 dni. Paulina dopiero co się... Oj, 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 kochani, to będzie chyba historia jakaś przejęcia Pauliny, jak rodzice nam umrą, niestety. Co was podkusiło, żeby na starość robić dzieciaka? No ja słucham. Ale jak się stało w ogóle, że ona tak szybko się zestarzała? Przecież ona urodziła te dzieci, jak była nastolatką jeszcze? To było tak dawno temu, nie pamiętam. Ej, wróciłem i co? Współdzielny smutek? Poczucie bliskości wobec kogoś, kto czuje się... Aha, dobra, bo w ogóle się pojawiła jakaś taka niezgodność i myślałem, że one się na przykład nie lubią, a gdzie jest w ogóle ona? No nie ma między wami jakiejś wielkiej przyjaźni w sumie, patrząc na to. Ale mi się wydaje, że też one są dosyć różne od siebie. Nagraj sobie smutnego vloga. Nie wiem, czy smutne rzeczy się sprzedają na SimsTubie, ale I guess zobaczymy. To są tacy prawdziwi nastolatkowie. Jeszcze prąd przyszedł, co? Wyłączyła prąd w moim domu? Przecież dopiero co przyszło powiadomienie, że mam zapłacić prąd. Okej, macie jakiś problem ze sobą. No nie, jeszcze zostaliśmy Nie, zabrali nam wszystkie pieniądze. Zostaliśmy ukarani zgodnie z planem działania oszczędzanie wody. W tym tygodniu zużyto za dużo wody. To rodzina będzie karana grzywną codziennie, dopóki nie zacznie kontrolować. Co? Oszczędzanie wody, kontrolować zużycia prądu, to wszystko tak naraz? Ja nie mam siły, słuchajcie, my po prostu bankrutujemy. Dobra, ale po prostu, wiesz co, tutaj zajmij się swoją dziewczyną, Molly. Najlepsza parka, słuchajcie, istnieje. Po prostu one są dla mnie idealne, to będą żony. Może weź się jej jakoś... Porozmawiaj o małżeństwie? Już? Nie za szybko? Weź się jej jakoś po prostu wygadaj i może ona ci poprawi humor. Dobra, mamy 481, to nie jest wcale tak mało. Ale rachunki kosztują 689. Mamy dziecko w domu. Ej, w ogóle nie wiem, czy widzicie, ale Molly, czy Molly kiedyś nie była z nami razem w klasie? Bo wiecie, ogólnie chodzi taka historia, nie wiem, czy mówiłem wam chyba w którymś odcinku, czy nie wyciąłem tego. W każdym razie chodzi taka historia, że May, czyli właśnie matka Molly, jest w ogóle homofobką, no nie, patrzcie na to. I być może dlatego nie jesteśmy razem w klasie i Molly jest tam, więc musimy się chować, wiecie, teraz gdzieś po korytarzach, żeby jej matka tego nie zauważyła. Więc na razie, wiecie, one muszą po prostu wyglądać jak przyjaciółki. Czemu dzwonią do nas? Co się znowu stało i kto umarł? Irene?
Kornel nie żyje. Czy to znowu jakieś zwierzę? Już myślałem, że matka, miałem takie Boże, dzięki, znaczy nie dzięki, tylko Boże ratunku. O, dzień karier. Ojojojojoj, gdzie jest matka? Poczekaj, dobra. Tu jej nie ma i już żem się przestraszył. Boże, na środku. Jak tutaj jej ręce wykrzywiają, patrzcie wy to. Już myślałem, że wiecie, zaraz matka nas zobaczy na środku i koniec będzie. Ogólnie to myślałem, że skoro Heidi jest na końcu swojego żywota, to trzeba będzie zaprosić ją do nas, żeby poznała swoją wnuczkę w ogóle. I poza tym, no żeby trojaczki też pożegnały się ze swoją matką. Jednak. Nie wiem, jak to jest, że ona tak szybko umiera. Ale zgaduję, że wiecie, ten błąd przeskakujący w wieku i samo to, że jesteśmy na krótkim życiu, no to jednak to oddziałowuje coś. W ogóle najlepiej gotuje z wszystkich Luka tutaj. Weź zapiekankę z niby mięsem ugotuj, a my w tym czasie zaprosimy rodziców. Julesik już tu jest, dobrze, chociaż on jest z nami, wiecie. I Heidi też może w swoim starym stroju wygląda jak nastolatka. Śpieszmy się kochać simów, tak szybko umierają. No i jeszcze Molly przyszła. <gasps> Możemy ją przedstawić mamie. Ona jest w ogóle wściekła, więc może lepiej, żeby nie... Boże, jaka patologia, ona bije jakiegoś misia przy swoim śpiącym dziecku. Przedstaw dziecko swojej matce chociaż, bo ona zaraz będzie kończyć swój żywot. Heidi, chodź tu. No nie może tu podejść. Jezu, a co ty tutaj chcesz ode mnie? Skąd ty tu jesteś? Gdzie ty tu jesteś? Czemu jakiegoś dziwnego sima mnie pytało obojętnego? Molly? No nie, no nie, no nie, no nie. <gasps> Jak ją śledzi? Patrzcie na to. A nie, bo on się tu przeprowadził, prawda? Trzeba tu też zrobić inwestygację. Patrzeć, widzicie ten wzrok? O Boże, on jest homophobic as. Serio, ale ona wydaje mi się, że mieszka z tym typem. Widzę, że nie wy... No Heidi i Jules nie są homofobiczni, bo jak widzicie, dziewczyny mogą się normalnie całować, wszystko jest cool. Ej, ale oni w ogóle pisali, że nie będziemy mieć prądu, a prąd zupełnie jest. W ogóle nagrywa nam się, jak widzicie, filmik samoistnie, więc wszystko działa. Boże, patrzcie, Jules się wziął za dziecko. Nie ufają Kendall coś, ale on musi mieć ona musi mieć zmienioną pieluszkę, halo. Nie, no teraz ta, ona śmierdzi, chce mieć zmienioną pieluszkę, won! Nie widzę tego po prostu w gościach. Kendall przechodzi przez pewien etap. Zdecydowanie lepiej się czuje spędzając czas w samotności. Stara, mieszkasz z 4 innymi osobami. Idź po prostu się zdrzemnij. Nie mam na ciebie siły. Zamknij się w tym pokoju i nie wychodź. Największą wadą w ogóle bloków są po prostu sąsiedzi. No wiemy, łysy patologisto, że z pomalowanymi paznokciami, także że po prostu, o Jezu, jeszcze dyrektorka nasza wyszła drzeć na nas mordę, dlaczego? Przepraszam, rzeczywiście wykazaliśmy się brakiem wyczucia, pospróbujemy być nieco ciszej, ale... Boże, jaki Matrix! Ludzie, to się odwala, jeszcze tej głowa chodzi. Że niby my się drzemy, jak to on się drze. Jeszcze... Czekaj, trochę się nas wydarła. Nie, nie mam siły i patrzcie, poszła. Jeszcze na nią się wydrze, na ciążownicę, patrzcie. Nie, zaczęła przy niej tańczyć. Co tu się odwala, ja się pytam. Co to No patrzcie. <laughs> Przyszła i tańczy z dupy. Ja nie mam siły. <laughs> <laughs> Stop! Nie, ja na to nie patrzę, co się dzieje. Ten blok jest po prostu jakiś przeklęty. Czemu ty wymiotujesz? Aha, bo mysz. Okej. Już się przestraszyłem. Ej. No. No, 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 no. O co tu chodzi? Nawet nie mów. Jezu. Uff, dziękuję. Firma wodociągowa Alto odcięła dopływ wody do twojego domu. Zapłać rachunki, aby przywrócić dopływ wody, ale no jakby wszystko działa. Patrzcie, a nie, nie mogę myć rąk. Letu. Słuchajcie, leci. Kapie, nie? Kevin? Dlaczego tu... Kevin Puri uważa, że Luka Lewandowski jest spoko i chce, żeby zostali najlepszymi przyjaciółmi. Pewnie. Nie ma sprawy. Kevin i Luka tracą ze sobą kontakt, już nie przyjaźnią się tak jak kiedyś. Dopiero zaczęli. Co się odwala, słuchajcie. Luka i Kendall tracą sobą... Co tu się dzieje? Opłaćmy rachunki, to najważniejsze, słuchajcie, będziemy mieć wodę chociaż wtedy. Nie, nie będziemy, bo jest głupi program oszczędzania wody. Ej, co to jest w ogóle słuchaj, celny wyrzutek? Porzucił na liceum. Niektóre zawody mogą wymagać ukończenia szkoły średniej, ale staną się stane po uzyskaniu dyplomu w sposób zdalny. Kurka wodna. O, Kevin nam ugotował tort. To mega miło z twojej strony. Dlaczego akurat tort? O, hej sąsiadko, nudzi mi się, chcę spędzić ze mną trochę czasu. Nie. Idź sobie stąd, podejrzliwa homofobiczko. Coś mi tu nie pasuje. No jeszcze tam patrzcie, jakieś odbywają się miłością, ona tu mieszka. Idź sobie stąd. Ej, stój. Czy ona... Nie. Tak, jest w ciąży. Ma czwórkę dzieci, już ty miałeś dwójkę. Stara szplo. Co ty odwalasz w ogóle? Ja muszę iść zrobić inwestygację. Ile tu jest dzieci? Patrzcie na to. Okej, tego się nie spodziewam, natomiast zobaczcie, jest ten typ, który tutaj mieszka oryginalnie z matką tego. Matka to w ogóle chyba padła. Yeah. I jest, ale on... Z kim ona ma te dzieci? Nie. Czyli ty masz dwójkę dzieci najpierw. One są siostrami, Amy i Molly. A później Alicja i Olga są z jakimś innym ojcem, Dwaynem, który jest... Jak tu się trójkąt miłosny, ona mieszka tam! Tu, tak. Czyli wy macie dzieci dosłownie mieszkasz tutaj, masz czwórkę i piąte z kim jest? Czyje to jest dziecko? Tell me. Partner? No to chyba jego, nie? I teraz jej były, czyli ojciec tych małych dziewuszek, mieszka tu? Tak, ale gdzie są wasze dzieci? Dzieci ich nie ma tu. I on jest jeszcze w ciąży. Co to się nie Pawla? Boże złoty. Dobra, gdzie są wasze dzieci? Wy macie... Ty... Z kim innym masz jeszcze ty... Co to jest za patologia? Kim ty jesteś? Czy ona z kimś innym jeszcze te dzieci i z kimś innym i jeszcze teraz ona jest w ciąży i też ma dzieci. No, to jest dla mnie totalnie za dużo. A niby Lewandowscy to jest sporyta rodzina. Hej sąsiadko, nudzi mi się, chcesz spędzić ze mną trochę czasu, możemy się bliżej poznać albo porobić co tylko dusza zapragnie, a patrzcie, dosłownie chwilę temu przyszła Molly i matka po prostu chodzi za nią, ona jest jakaś chora.
Idź sobie do domu, won. Odmów wspólnego spędzenia czasu. Dziękuję bardzo, nie szanujemy tutaj ciebie, dyrektorko. No zaraz będzie 21 i wszyscy w końcu będą mogli się umyć i będziemy mogli pozmywać naczynia, bo nie udało się to wcześniej zrobić. I okej, dzisiaj Risa ma urodziny, więc wyskoczy z kołyski tak naprawdę lada moment. Lance Hogan. Kto to jest? Po prostu w tej rodzinie są co chwilę ktoś umiera, ja nie mam siły, oni znowu będą przez cały dzień smutni, nie. No nie, jeszcze jesteśmy ukarani. Dlaczego? W tym tygodniu zużyto za dużo wody. Jak to jest możliwe? Słuchajcie, przecież u nas mieszka 5 osób w tym domu, no to wiadomo, że się zużywa dużo wody, no po prostu czuję się jak w naszym kraju. Czy mogłabyś nam dać spokój? To powinnaś być teraz w pracy. Boże, wiecie, ona po prostu chodzi za tą Molly. Matka za mną chodzi, niech mi da spokój. Ej, o co chodzi? Patrzcie na to, klikam, że zrobiła coś z tym filmem. Dodaję efekty i w ogóle. I to się jej wyłącza. W pewnym momencie mam takie, nie mogę dalej. Więc nie wiem, o co chodzi. Może ten film jest jakiś ferelny. To go usuniemy, no trudno. Ej, co się z tobą dzieje? Patrzcie, jak każe nagrywać filmik, na przykład i ona przestaje nagle i tyle. Co jest? Może dlatego, że nie wiem, po prostu za dużo się dzieje u niej. Dobra, wiesz co, masz rację. <gasps> Hej Charlie, dzwonię, by cię poinformować, że Heidi Lewandowski nie żyje, bardzo mi przykro, nie. To, oh no, umarła nasza założycielka rodu. Jakie to smutne. I dlaczego Paulina urosła, jak Risa była od niej starsza? Oh no, to jest takie przykre. Mega to musi być dla nich smutne. No teraz się nie dziwię, że im jest smutno. Nawet <gasps> dziecko wyskoczyło, ma pomarańczowe włosy. Wszystko naraz w tym momencie. Cześć. O Jezus, dobra. Będziesz rezolutna? Okej, możesz być. Dajcie mi ją przerobić teraz. Za dużo rzeczy się dzieje nagle. Zatem nasza Risa wygląda tak, ma ciemne włosy, bo odziedziczyła je po mamie ogólnie i tamte włosy pomarańczowe były i tak oznaczone jakby jako ciemne, więc genetycznie są one ciemne. Tak ona wygląda i zrobiłem jej kilka strojów, ale te mi się podobają najbardziej. Jest ona mega słodka, ciekawe, co nam z niej wyrośnie. Także zobaczymy. Teraz troszeczkę minimalnie zmienię jej pokój, no bo musi mieć gdzie spać, no nie? Niestety ten pokoik jest bardzo maleńki, nawet nie wiem, jak tutaj dać rzeczy. Jeszcze jakąś może pudełko na zabawki, albo może w sumie w salonie dam pudełko na zabawki, co nie? Przecież to nie jest nic złego, jak dziecko się będzie w salonie bawiło. No i domek dla lalek też by się przydał, taki nawet z kartonu, jest taki mega fajny. Może tu go po prostu, słuchajcie, zmniejszę i będzie sobie tu stał na razie. Jakoś mocno nie przeszkadza. I dywan dam, żeby dziecko mogło na nim siedzieć i się bawić. Co prawda troszeczkę pieniędzy nam powoli zaczyna brakować, ale nikogo to nie interesuje. Ważne, żeby dziecko miało dobrze. I tak to wygląda, moi kochani. I ten odcinek dzisiaj będziemy kończyć. Oczywiście proszę was o łapki w górę, że ten odcinek wam się podobał. W następnym odcinku nasi Simowie idą na studia, więc na pewno pójdzie na studia Kendall, na pewno pójdzie na studia Charlie i na pewno pójdzie na studia Carmen. No z Luką raczej nie, raczej on będzie pracował na rodzinę i tak dalej, więc czekam na wasze informacje, co sądzicie, żeby jakby dana osoba mogła studiować i jakie mogłyby być ich po prostu ścieżki kariery przyszłe. Także czekam, słuchajcie, na wasze opinie. I cóż, zostawcie... O Jezu, T-pose był. <laughs> Zostawcie łapki w górę dla naszej cudownej rodzinki. Ja dziękuję wam pięknie za to, że jesteście z nami i pamiętajcie, następny odcinek za 2 tygodnie w sobotę o 15 albo o 16. Także do zobaczenia następnego i pa!